Cześć! Poprzeczny bobas wiszący w powietrzu oznacza, że właśnie odbyła się przeprowadzka, ale zrobiłam to odrobinę inaczej niż zamierzałam wcześniej. Bo jednak postanowiłam, że Castor wyprowadzi się z rodziny Nowa Martinów i zamieszka z Jane na te ostatnie lata swojego życia. Uznałam, że on by chciał tak zrobić właściwą rzecz w tym temacie, nie że po prostu wyprawkę dać tej babie, niech się, niech sobie radzi, tylko rzeczywiście, żeby się z nią przeprowadził i takie prawdziwe wsparcie jej po prostu okazał w tej, w tej sytuacji, tak? Co prawda zrobiłam im sypialnię z osobnymi łóżkami, no bo jest to taka trochę dziwaczna sytuacja tutaj, w sensie no Castor jednak nadal tęskni za Sandrą, tak? Tylko po prostu w wyniku jakiejś takiej chwili słabości, chwilowego romansu, no i akurat jakoś tak wyszło, że no jeszcze jego materiał genetyczny nadawał się do czegoś i wyszło z tego dziecko. Więc jak już to się wydarzyło, no to chcę zrobić to najlepiej jak się da i okazać tej swojej nowej partnerce jak najwięcej wsparcia, ale jednocześnie też nie czuję się zbyt komfortowo z tym, że był żonaty przez tyle czasu i teraz, żeby tak rzeczywiście na serio spać w jednym łóżku z jakąś inną kobietą na co dzień, no nie? Żeby mieć taką naprawdę bardzo e, intymną relację, mimo że no zrobił jej dziecko, więc jakby jakaś doza intymności tutaj była, ale no wiecie o co chodzi. E, Po prostu pewne aspekty gdzieś tam jednak będzie wykluczał jakby z tego ich wspólnego życia, w sensie jego i Jane. Um, I to są rzeczy, które już po prostu zostają tylko dla Sandry jakby u niego, nie? O, dobra, dzieciak już spadł. <laughs> No i myślę, że oni będą w stałym związku, w sensie zaraz tutaj poproszę jedno drugim, żeby rzeczywiście byli po prostu taką stałą sympatią, ale no nie będzie żadnych zaręczyn, ślubu ani żadnych takich rzeczy, ale jednocześnie nie chcę też, żeby to był taki nieoficjalny związek. No ale będą sobie razem mieszkać, razem zajmować się tym dzieckiem. Nie jestem pewna, ile czasu Castorowi zostało, ale jeśli będę widziała, że będzie miał umierać bardzo szybko w którymś momencie, a jeszcze nie skończę tury, to wyjdę z tej rodziny. Bo nie chcę, żeby Castor najpierw umarł, zanim będę grać Nowa Martinami, głównie dlatego, że jest teraz um, taki moment przejściowy, taki moment tranzycji, dlatego że Galena będzie się stawać dorosłą w tej turze i nie chcę, żeby była jakaś taka dysproporcja między odejściem Castora a właśnie tymi jej urodzinami. No bo na pewno Castor umrze dopiero jak ona będzie już dorosłą, więc chcę po prostu zrobić to tak, jak to powinno być. Także wziął trochę hajsu od Nowa Martinów, jakieś tam dwadzieścia siedem i pół tysiąca chyba miał koniec końców. Oni mają teraz tam też mniej pieniędzy, ale więcej przestrzeni, jakby co. Jane przyniosła jakieś tam swoje dwa tysiące, no i jest taki oto domek.
Też nadawałby się do tego ten dom, w którym Castor z Sandrą mieszkali na początku, zanim się przeprowadzili do tego dużego domu. Ale to by było strasznie dziwne, <laughs> żeby wysyłać go z powrotem do tamtego domu, no nie? To już by było, to już by było za dużo. Więc tak, więc kupiłam jakiś tam inny mały dom, taki, żeby akurat się pomieścili tutaj. I fajnie. I później Jane będzie posiadała ten dom po prostu, nie? On będzie jej. Jest taki w sam raz. No dobrze, to dzisiaj wieczorem zobaczymy, co wyrośnie z tego dzieciaka. Ale jednocześnie myślę, że on zostanie jako Stacks. Że nie będę zmieniała mu nazwiska na Nowa. Jakoś tak podoba mi się to, że, że jakieś nowe nazwisko się pojawi i myślę, że dla, nie wiem, opinii publicznej czy coś, Castor jednak nie dawałby nazwiska temu dziecku, żeby nie było tak, że każdy będzie kojarzył, kto to jest i, i takie rzeczy, nie? I to też nie do końca w sumie po to, żeby chronić siebie i swoją reputację, tylko bardziej, żeby temu dziecku zaoszczędzić trochę też gadania innych ludzi i w ogóle. No jakaś tam czułość między nimi się dzieje, no i niech się dzieje, tylko po prostu są pewne rzeczy, których um, on po prostu tutaj robić nie zamierza.
Kemoso Kemalito.
<laughs> Dobrze, ale będą w stałym związku, żeby było to takie bardziej oficjalne. I będą sobie żyć z jego emeryturki, która nie jest wcale taka mała, prawie dziewięćset dziennie. Ona zarabia czterysta pięćdziesiąt dwa, no będzie teraz na pewno na zwolnieniu, chociaż w sumie on dosyć często może się zająć tym dzieckiem i ona będzie mogła dzięki temu też do pracy pójść, nie? Um, na razie to tam dajmy jej spokój, dopóki dzieciak nie będzie miał tam, nie wiem, dwóch lat czy coś, ale... <laughs> um, no ale później będzie mogła normalnie chodzić i on tutaj będzie, o ile dożyje. Chyba jeszcze, jeszcze dożyje tego momentu. Hmm. No przydałaby ci się wanna, Castor. <laughs> Tyle się narobił talerzy, że y, zrobił się strasznie brudny. A w ogóle ten pocałunek, ten co Heliantus się tam z nią pożegnał, to się zaliczył jej jako wspomnienie. Także ma gorące pocałunki z Castorem. E, wcześniej pierwszy pocałunek z Castorem, potem pocałunek z Heliantusem i, i potem reszta już z Castorem, nie? Także fa- fajnie. I to nie jest zaliczone jako zdrada jakakolwiek, także też takie to jest ciekawe. Chociaż z drugiej strony, jeśli nie mam zazdrości, yy, kiedy nie ma żadnego stałego związku, no to może też wspomnienia się nie generują w związku z tym. Możemy sobie nawet powiesić te talerzyki. One są wszystkie takie same, ale pasują kolorystycznie, także mogą być. Tych talerzy nie można chyba wysokości zmienić. No nie. Jaka jest różnica wieku między nimi? To mnie bardzo ciekawi. Ona ma trzydzieści jeden lat, a on y, siedemdziesiąt osiem. czterdzieści siedem lat różnicy. To nieźle. A zrób może coś z tym dzieciakiem. Znaczy trzeba go jeszcze postarzyć, ale um, może byś go przytulił, bo chyba ani jednej interakcji jeszcze z nim nie miałeś.
O. No i zobaczmy, czy wyszedł ten Kevin, czy nie. O, już z daleka widzę, że podobny do mamusi. Ej, no to wygląda w sumie trochę jak Kevin, ale nie jest chyba identyczny. Oj, Kevin nie ma raczej takiej osobowości. Jak, jaki charakter w ogóle, Matko Święta. <laughs> Co to jest? Taki leniwy się zrobił z nich. E, Okej, no to... O ja, to wygląda na pierwszą aspirację przyjemność i drugą rodzinę, albo odwrotnie. Także bardzo ciekawa osobowość, kurczę. No nie wiem, chyba ma nos po Castorze, więc nie jest identyczny jak Kevin raczej. Ale, ale no oczy są po Jane, no nie, więc tutaj... Ale nie jestem pewna, czy brwi są po Jane. Zaraz muszę mu się przyjrzeć z bliska. Ale nie, to raczej nie jest dokładnie to samo mieszanie co Kevin. Um, także spoko. No nie, nie przypominam sobie, żeby Kevin miał taki charakter, bo Kevin ma um, aspiracje popularności, więc on na pewno jest otwarty. Chociaż trochę. E, a tutaj Mason jest nieśmiały, więc tutaj w ogóle jakby popularność zupełnie nie jest dla niego. E, także raczej to nie jest to samo dziecko. Ale w sumie cieszy mnie, że jest podobny do Jane jakoś tam jednak, e, ale nos ma Castora jak nic. I usta chyba też, także taki fajnie zmieszany. Dobrze, że te szeroko rozstawione oczy po Castorze nie przeszły. To mnie cieszy bardzo. Kurde, ale będzie przystojniak, już to widzę. O, zainstalowałam sobie takie włosy od Peppermint and Ginger, ale nie <laughs> jestem pewna, czy je zostawię. Takie lekko prześwitują i są takie trochę za mało maxi smudge chyba. Ale może zostawię, niektórym simom może będę dawać. Ojejku! Dobrze, niech będzie takie. Nie jestem pewna, skąd Jane miała mądre mleko sztuk jeden w swoim wyposażeniu, ale dobrze, to będzie akurat, żeby użyć na Masonie ten jeden raz do nauki chodzenia i spoko w sumie, ale tak zastanawiam się, skąd ona to wzięła. Nie przypominam sobie, żeby ktoś jej podarował w, w ramach prezentu, żebym ja coś takiego robiła. I też, no jakby nie mogło przejść z pokolenia na pokolenie, tak jak zazwyczaj robię, no bo tutaj nie ma pokoleń wyżej w przypadku Jane. Do pracy nie idziesz. O, nauczył się straleczka. Akurat miał takie pragnienie jako jedyne yy, w związku z umiejętnościami, więc spoko, już, już mamy to za sobą. No i już. O, Cyrkon zadzwonił do dziadka, stęsknił się. Oczywiście powinien być w szkole, a dzwoni po ludziach. Ile rachuneczki? O, siema. Spacerek. Wszystkie psy widzów teraz zwariowały. <laughs> dziewięćset osiemdziesiąt to sporo całkiem. Oliver, nie masz swojej gazety? Uuu, jeszcze czas. Dwa dni już minęły, em, myślę, że spokojnie. On będzie osiemdziesiąt dni pewnie żył według licznika gry. Także...
Nie masz swojej gazety, ktokolwiek to był, pewnie Louis. Więc nie muszę się w ogóle nawet zastanawiać nad tym, czy on dożyje do końca tury. No dzieciak już ma dwa lata, yy, więc ona mogłaby jutro w sumie do pracy pójść. To, co się tak świeci tutaj pod tym jakby co, to jest ta gwiazda taka z yy, artysty scenicznego, co się dostaje w karierze. Po prostu mi się przypomniało, że Castor na pewno ma jakąś nagrodę za karierę, no nie? Yy, I, i ją tutaj postawiłam. To wygląda jakby, kurde, płonął ten, ten, ten stołek do garnków. Ale zasypało. Dzień spędzony z synem.
Molebe Sulabalia.
Dużo miał akurat pragnień związanych z Castorem, nadal ma.
Hop hop big
E, więc dobrze się złożyło. O! Właśnie wróciła, więc okej. Z kim przestał się Zander przyjaźnić? A z Jane pewnie. O nie. Dawno w pracy nie była, to Zander o niej zapomina. Jaki ma jasny odrost na tych włosach.
Ah, sono vacito.
O nie.
Mole ancora.
Tak średnio w sumie to wygląda.
Emosta manani.
Raczej nie będzie miał tej fryzury całe życie.
Goya. Oh, bolipitisia.
Ale teraz wygląda w niej uroczo.
Nesowaya, Saishon? Gubaya! Ho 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 ho! Tengwa. Ah, sono basito. Mole
No dobrze, ostatni dzień i dzisiaj znowu Jaina może iść do pracy. E, znowu będzie tutaj bonding time e, Castora z synem, który mógłby być jego wnukiem spokojnie, jak nawet nie prawnukiem. Może z nim zagraj w Peekaboo. Jak to się w polskiej wersji nazywa w sumie? A Kuku pewnie, nie? Um, więc tak, bo ma mało zabawy, ale w sumie zaraz i tak go spać położymy.
Iko.
Tak mu średnio to zabawę wypełnia, ale chciał w sumie, żeby się z nim pobawić, więc spoko.
Bolo bolo. Oh.
Bulu, bulu.
No.
Castor, w jaki sposób według ciebie lepiej iść do tego zlewu w łazience, umyć talerz, który jest na tym stole, niż tutaj? Ja, ja nigdy nie zrozumiem tych simów. W sensie jestem w stanie zrozumieć, że nie, nie zwracają uwagi na ściany i na to, ile tak naprawdę odległości muszą przejść, żeby dotrzeć do tego zlewu, tylko bardziej patrzą na odległość taką w linii prostej, albo ilość kratek, albo coś tam. To jeszcze jestem jakoś w stanie logicznie wytłumaczyć, ale to, że on uważa, że to jest bliżej niż to, to tego nie zrozumiem. Znaczy w sumie jest mniej więcej chyba równa odległość między, jeśli on tutaj siedział, no to właściwie wychodzi pewnie mniej więcej tak samo. I sobie po prostu wybrał tamto, albo jest rzeczywiście jedna kratka różnicy. Ale to jest porąbane. Aha, no to, to fajnie, dzięki. Tak naprawdę to, to nie. To musimy tutaj ochrzan ci zrobić, bo jakaś kurde losowa miastowa i nam wywala śmietnik. No co w ogóle to ma być?
No, get up.
Bardzo proszę niemiłym być dla niej.
Izzle.
Gelo makai dodoya.
No nie dziwię się, że cię odrzuca. <laughs> Dobra, weź, weź ją wywal stąd. Dzieciak jest już prawie nauczony mówić, a on jeszcze ma trzy dni, więc y, tak trochę przerwałam nawet tę naukę specjalnie, żeby nie za szybko się nauczył tego wszystkiego. No ale myślę, że w tej turze dobrze by było już go jednak mimo wszystko nauczyć, bo e, no nie wiem, ile Castor jeszcze pożyje, a on chce go nauczyć, także no chyba to już załatwimy dzisiaj. Ale wydaje mi się, że Castor jeszcze będzie żył, nawet jak on jeszcze w dziecko się będzie zamieniał, ale no tutaj to już jest grząski grunt, już może być bardzo różnie. No naucz się i potem możesz się pobawić czym tam chcesz, tylko jeszcze cię nakarmimy.
Nesawaya, Saishwan, Kemosonia, One. Kemosidi, Kataya. Kemosoni. Nei.
No i git. Tym razem zadzwonił trochę wcześniej, więc no teraz jej nie ma, ale ona zaraz w sumie wróci, więc pewnie jeszcze zdążyłaby odebrać, ale ciekawe, że ten Heliantus tak wydzwania do niej. No przyjaźnią się jednak jakby nie patrzeć, no nie? Już są prawie najlepszymi przyjaciółmi, więc no jakiś to tam ma sens. Zresztą no on może coś tam, coś tam mieć do niej, no nie? <laughs> Jakieś miał dziwne pomysły z nią związane do tej pory, więc... Heliantus to ogólnie nikt się tego nie spodziewał, ale wyrósł na takiego bardzo nachalnego sima, jak widać. Kuba... Kuba! Co ty? A propos nachalnych simów. Dobrze, odwiedziłeś najlepszego kolegę. Jak tam się miewa? Jak, jak, jak mu tam idzie zajmowanie się dzieckiem? Jak idzie mu radzenie sobie z tą przedziwną sytuacją, w której się znalazł? A, no i Heliantus już znowu
Moribe.
narzeka i narzeka. Ojej, ty nie masz nic wspólnego z tym dzieckiem, ale no, no dobrze. No i gadają, bez kitu. I już jest dziesięć i pewnie ma wspomnienie, że go poznał.
Kemolo. Kemishimana?
Ty lepiej kupę zrób. A Castor niech jakieś jedzenie wyciągnie, żeby mogli sobie zjeść wspólnie i potem znowu umyć naczynia w łazience. A ona niech usiądzie z nimi i może rzeczywiście tam pozna jakoś tego Kubę, no bo w sumie to jest najlepszy przyjaciel Castora, więc jakoś tak fajnie, żeby w miarę go znała, zwłaszcza że, że sam przyszedł z własnej inicjatywy tutaj chciał znaleźć się w ich domu, więc no... Tak to trochę wygląda, jakby chciał, że jakby był tutaj ciekawy i chciał zapoznać się z tą nową sytuacją. No dobra, Mason ma urodziny za dwa dni, e, więc już, o Boże, <laughs> w tym głębokim śniegu. Już będzie chodził sobie potem do szkoły i, i już będzie z nim spokój. <laughs> A gdzie on idzie? A jak Castora już nie będzie... Aha, będzie żarł śnieg, no tak. A jak Castora już nie będzie, to, to będzie trzeba jakoś tam się może zainteresować, żeby Jane była w jakiejś nowej relacji może. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to rozegram. Ale coś na pewno wymyślę.
O, i myśli o nowo poznanym panu jakimś dziwnym, co gadał do niego. <laughs> Gdzie ty idziesz ten śnieg jeść? Idziesz znaleźć najlepsze kąski, czy o co chodzi? O Boże, <laughs> Jezus. Dlaczego ta interakcja w ogóle istnieje? Opieka społeczna po prostu jest już za rogiem. <laughs> Czemu? Boże, przecież ty masz tego śniegu po ramion. Po ramion, Boże, <laughs> co? Po ramion. Zawstydzon umarł i pogrzebion. <laughs> Angina po prostu gotowa natychmiast. I się cieszy głupi, Boże. I co, jeszcze może głód ci rośnie od tego? Oczywiście, że tak. Nawodnij się brudnym śniegiem. Jaina, weź go stamtąd, błagam cię. Podziwiam, że mimo włączonego A C R-a udało im się nie barbnąć. Jakieś tam interakcje romantyczne ogólnie robią, takie typowo z A C R-a, ale jeszcze nie było barbnięcia na kanapie, także okej. Nie będzie kolejnego dziecka przynajmniej. Ej, nie ma zębów na brodzie, nie wierzę. No dobrze, to będzie wszystko na dzisiaj. Ten odcinek na pewno nie wyszedł jakiś specjalnie długi. No zajmowanie się małym dzieckiem jakoś specjalnie nie porywa. Ale przynajmniej można było zobaczyć, jak teraz wygląda życie Castora i małego Masona. Tak sobie teraz znowu przypomniałam o tej jego osobowości i rzeczywiście dosyć ciekawa postać może tutaj z niego wyjść. Tylko oczywiście znowu mega miły wyszedł, nie? To już, to, to już jest plaga, że przez to, w jaki sposób działa genetyka osobowości, ta ostatnia cecha zawsze dostaje albo bardzo mało punktów, albo bardzo dużo punktów. Więc takie mega skrajności pod tym względem w pewnym momencie się widzi w swojej grze. Następnym razem to ja w sumie nie wiem, kim będę grać, bo tutaj chciałam po prostu już zająć się tą rzeczą, bo to tak trochę wisiało, więc dalej nie wiem, kurczę, może herbatniki? Zobaczymy. No to jak zwykle. Dziękuję bardzo, i widzimy się w następnym. Pa!